W trakcie trzeciej wojny elekcji na tron powołano dwóch królów. Konflikt o koronę zakończyła dopiero bitwa o Kraków. Na sejmy elekcyjne zbierała się szlachta z całej Rzeczpospolitej, zarówno z Korony, jak i Litwy. W 1587 roku sejm elekcyjny zdecydował o wyborze Zygmunta III Wazy na króla. Był on potomkiem Jagiellonów po kądzieli. Mimo to silne stronnictwo proaustriackie dwa dni później nielegalnie na króla wybrało Maksymiliana Habsburga, brata cesarza austriackiego. Maksymilian na czele swoich wojsk ruszył zająć Kraków, aby swoją elekcję dopełnić koronacją i postawić Zygmunta i sprzyjającą mu szlachtę przed faktem dokonanym. Sytuacja była krytyczna. Wojska austriackie znajdowały się już pod Krakowem, a ojciec Zygmunta nakazał mu oddanie korony polskiej i powrót do Sztokholmu. Władzę przyszłego króla uratował kanclerz wielki koronny Jan Zamoyski, który wraz z wojskami wiernymi legalnie wybranemu królowi wydał bitwę Austriakom, która miała miejsce na samych przedmieściach Krakowa. Kanclerz odniósł zwycięstwo. Wypędził wojska uzurpatora poza granice Rzeczpospolitej, a jego samego uwięził. Tym samym umożliwił wejście na tron dynastii panującej w Rzeczpospolitej przez kolejne 80 lat.